A więc witam was, Ni no Kuni Summon. Dzisiaj będziemy robić sobie pierwsze z losowań tutaj w tej grze. Pierwszy odcinek praktycznie o losowaniu tutaj. Pójdziemy na całego. Mam tutaj trochę zebrane pierdółek. Już praktycznie trochę udało mi się tutaj grać. Więc pokażę wam tutaj, jak wygląda w ogóle ten cały system tutaj losowania. Oczywiście jak to w każdej grze, gdzie jest dostępna gacza. Oczywiście mamy tutaj też system, <clears throat> jeśli chodzi o tak jakby coś tego jak lojalność, że po prostu mamy zwiększony potem szansę, że nam pojawi się na przykład czterogwiazdkowa. W tym akurat summonie jest to eventowy summon, więc możliwość zdobycia takiego właśnie smoczka, miniona. Po tym jak tutaj uda nam się losować dużo punktów, czyli 200 czy coś w tym rodzaju. Ale oczywiście mamy też szansę, żeby wylosować czwórkę już wcześniej. Tak samo jak mamy tutaj ekwipunek, czyli te różne bronie, armory, to też jest podobnie. <clears throat> Oczywiście to są już bardziej standardowe losowania, że możemy właśnie też mamy tutaj lojalnościowe punkty, żeby trafić w końcu na czterogwiazdkowe, takie gwarantowane chyba, znaczy gwarantowane, to piszę gwarantowane, ale to jest tak procent. Właśnie tutaj mamy ten zwykły do summonu familiarów, to właśnie te nasze miniony, które latają za nami. Tutaj właśnie też jest ten system. No i też mamy tutaj summon ubranek. Aczkolwiek można sobie podpatrzeć tutaj na cały ten system, w którym pokazuję wam procent, co wylosujemy. Tutaj akurat mamy różne dodatki, akcesoria, też inne pierdółki, czy też włosy, tutaj właśnie ubranka, właśnie akcesoria różne. Oczywiście 95% bardziej szans na to, że dostajemy tutaj kolorki, czyli to całe dyje. Oczywiście mamy też inne szanse tutaj różnych pierdółek, które potem krawcimy i tak dalej, żeby sobie praktycznie można było po failach i tak sobie wykrafcić. Oczywiście trzeba mieć ogrom tego, żeby to ten, ale zawsze jest szansa, że jeśli nie wylosujemy z tym <laughs> 0,19 to albo tutaj 0,07, no.
Tak samo jak i w innych jest to samo. Mamy te wszystkie normal stwory. Mamy też grant, czyli te, to chyba po 200 potem czy coś. Czyli gwarantowane, które będą pojawiać się. Aczkolwiek jest tam zwiększony na tamte inne stwory. Także jak mamy tutaj ekwipunek, w którym też możemy sobie tutaj losować różne właśnie bronie, w tym akurat moją klasę to akurat Witch, taką wiedźmę. Tutaj też mamy szanse, takie fajne. Jak my lubimy szanse, zawsze lubimy szanse. <laughs> Więc to też będziemy sobie losować. Ja na razie chcę tutaj losować sobie. Mógłbym oczywiście normalnego używać, ale mamy event, w którym mamy możliwość losowania takiego potężnego tego summona, więc <clears throat> wracając do losowania i to, że wam jako tako przybliżyłem, co tutaj możemy dostać, ruszamy teraz oczywiście z naszym ulubionym losowaniem, więc lecimy sobie x10, mam akurat 16 kartek, ale polecimy sobie tutaj x10 i zobaczmy, cóż to nam poleci. Mam nadzieję, że coś fajnego. Oczywiście zawsze są cutscenki przy losowaniu. Oczywiście jest możliwość ich skipowania, ale jak już pierwszy raz losujemy, no to wybuchło. Z gara wybuchło. Okej. No tu zwykłe i mamy 5 żółtych. Nie wiem, czy są jeszcze wersja lepsza. Oczywiście możemy sobie open all robić, albo na przykład robić sobie pam, rozbijać sobie. Mamy kolejnego jakiegoś kolesia, mamy kolejnego kolesia. Jak się nudzi, to oczywiście takie same możemy trafić. Aha, czyli złoto to są no trzygwiazdkowe, więc trochę niezbyt fajnie wyszło. Naprawdę dużo trzygwiazdkowych, ale żadną taką, co ja bym chciał. A, czyli nie trafiłem żadnego czterogwiazdkowego. Nice. Moje szczęście. No, a żeby robić ponownie, trzeba 1000 kryształów. <laughs> Okej.
Czyli dziesiątkę zrobiliśmy i tak nie do końca rozumiem tego całego. Skoro 10, to powinno być. A to chyba chodzi, ile dostaliśmy jajek? Dziwny jest ten system, naprawdę. Okej, lecimy sobie tutaj kolejną dziesiątkę. Mamy tutaj 14 tym ekwipunek. Zobaczymy, czy może tutaj coś fajnego poleci. Miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki. Przyda mi się jakiś lepszy ekwipunek. <laughs> Myję. Przez to. No, otwieramy, co tam jest. <laughs> Są te srebrne i są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, no 10. No to do tego systemu nie rozumiem. <laughs> Okej. Bierzemy sobie tutaj. Dwugwiazdkowe. Co mamy? Trzygwiazdkowe. Trzygwiazdkowe. Czyli same trzygwiazdkowe będą. Kolejny bezfart. <laughs> To sobie możemy polosować. Mam tylko pojedyncze akurat, więc zrobimy sobie 5. Mam chociaż taka na osłodę życia. <laughs> Karuzela. O Jesus. Oczywiście nic fajnego. Dobra, jeszcze jedno. Teraz drugie. Nic ciekawego. Trzecie. Skip. Nic ciekawego. Czwarty. Nic ciekawego. I piąte. Nic, nic i nic nie było ciekawego. <laughs> Widzę, że tutaj w tej grze to szczęście jest naprawdę rzadkością. Musiałbym mieć takie jajeczko, o, fioletowe, żeby mieć czterogwiazdkowe. No.
Ale tak przynajmniej przedstawił się pierwszy pull w tej gierce nowej. Oczywiście widzimy się w następnych pullach i trzymajcie się i oczywiście życzę wam też, jeśli tutaj gracie w tę grę, najlepszych pullów, jakie możecie dostać. I trzymajcie kciuki, może kiedyś też mi się uda. <laughs> Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, walczcie do manicy, żebyście wiedzieli, kiedy filmik jest i na razie, hej.